Jak sprawdzić stawki celne na produkty z Chin i zarobić miliony? Sprawdźmy to sobie na przykładzie tego zegarka, który na Allegro kosztuje aż 20 zł. Identyczny zegarek na 1688 kosztuje niecałe 4 juany, czyli jakieś 2 zł. Aby sprawdzić stawkę celną, najpierw musisz wejść na stronę Ishtar. Następnie kliknij na przeglądarka taryfowa, następnie przeglądanie taryfy, po czym przeglądaj drzewo nomenklatury. Teraz szukamy sekcji, która nas interesuje. W naszym przypadku zegarki są w sekcji 18. Mamy już kody celne dla zegarków. Aby sprawdzić stawki celne, musimy zjechać do stawek celnych dla krajów trzecich. Stawka celna dla krajów trzecich, czyli m.in. dla Chin, to 4,5%. Jednak musicie zwrócić uwagę na to, że minimalna stawka celna to 30 eurocentów, czyli jakieś 1,5 złotego za sztukę. Więc zakładając, że ściągacie 10 tysięcy tanich zegarków z Chin, musicie